I w tym wszystkim doszła do mnie jeszcze jak gdyby gorszy moment, jak gdyby taki apogeum tej całej sytuacji, że nagle jak gdyby patrząc na tych dresiarzy zobaczyłem, że podchodzi do mnie Rumun. W sensie nie od razu było widać, że Rumun był całkiem śniady, ładnie ubrany, ale akordeon go zdradził. No i ja wiedziałem, co się wydarzy. Ja wiedziałem, jak gdyby, że on jak gdyby poprosi mnie zaraz o pieniądze, prawda? Jak gdyby znam ten układ. Ale on zaczyna bardzo ciekawie, bo on mówi, nie chcę od ciebie pieniędzy. I pojawia się teraz ta intryga w mojej głowie, prawda? W sensie jak gdyby czego on chce. On mówi, nie chcę od ciebie pieniędzy, chcę ci powróżyć. Ja mówię, kurwa, wróżyć, posróżyć, ale jak gdyby na pewno będzie chciał hajsu, ale jest ta intryga, prawda? W sensie, jak gdyby co się teraz wydarzy. Mówię, okej, git. On mówi, wystaw na lewej dłoni najmniejszy pieniążek, jaki masz. I na prawej dłoni największy pieniążek, jaki masz. Znaczy ja akurat byłem we Francji parę tygodni temu i miałem jeszcze jakieś eurocenty w kieszeni i polskie grosze. Wychujam go na kursie. Mówię, jakby co, szachy tam. Więc wystawiam te dłonie i on nagle zaczyna wróżyć, on nagle mówi, zaczyna wiatr z zachodu wieje na północ, a cisza jest zagłuszana przez odgłos lasu, który przebija się przez morze, coś pierdoli, prawda? Ale w pewnym momencie mówi takie zdanie, mówi, że zaufanie. Zaufanie to jest świadomość tego, że ktoś potrafi ci skrzywdzić bardzo prostym ruchem, ale wiedza, że nigdy tego nie zrobi. Ja sobie pomyślałem, to za piękne zdanie. I sam ostatnio miałem do czynienia z taką sytuacją, gdzie kolega mnie troszkę jak gdyby oszukał, troszkę zdradził i zacząłem myśleć o swojej sytuacji, zacząłem budować swój świat przy okazji tego, co ten Rumun mówił. I zacząłem coraz bardziej myśleć o tym swoim koledze, o tej całej sytuacji, czy dobrze, czy źle postąpiłem. Ale nagle mój świat został załamany, kiedy Rumun powiedział, pocałujesz fiuta w czoło. Mówię, co? Mówi, pocałujesz fiuta w czoło. Mówię, co? No. I on w tym momencie, ja mam te ręce tak wystawione, on robi jakieś takie fiku, miku z rękami, coś w tym stylu, wyjmuje perfumy i mnie pstryka. Stary, centralnie miałem tę samą bluzę, powąchaj.